Zakres inwestycji obejmował przebudowę ulicy Struga. Projekt powstał na początku lat 2000. A od dłuższego czasu miasto wraca nad wodę i nie tylko turystycznie.
Remont ulicy Struga to jedna z największych i najważniejszych inwestycji drogowych Szczecina. Nowy ciąg komunikacyjny poprawia nie tylko dojazd do centrum miasta, ale także znacznie ułatwia dostęp do szczecińskiego portu.
Zakres inwestycji obejmował przebudowę ulicy Struga, w tym budowę nowych obiektów drogowych. W tym miejscu należy podkreślić, że przebudowa ulicy Struga to przebudowa miejskiego odcinka drogi krajowej nr 10.
W trakcie prac zmodernizowano infrastrukturę podziemną, a także utworzono nowe chodniki i ścieżki rowerowe. Dzięki temu ulica Struga stała się nowoczesną arterią pozbawioną skomplikowanych i zakorkowanych skrzyżowań.
Po zrealizowaniu tej inwestycji dojazd do licznych osiedli zlokalizowanych w tej części miasta stał się dużo łatwiejszy. Także dojazd do obiektów usługowych i handlowych stał się prostszy.
Przebudowa ulicy Struga kosztowała ponad 120 milionów złotych, z czego ponad 90 milionów pochodziło ze środków Unii Europejskiej.